No i tak, pełnia jest, jak widać. To jest cmentarz. Jakby nocne te rozkminki w trasie wieście. Nastrojowo lampeczki. Da się wyczuwać energie różne, pozytywniejsze i te mniej. Czyli jakby normalka, jak wszędzie. No wiadomo, to jak w kulturze popularnej, czy tam nawet w jakichś świeckich tam klimatach, zabobonach czy tak dalej, chociaż wszystko ma w sobie ziarno prawdy, to tak jakby ludzie mają mają i to jest też, można tłumaczyć to w związku z rozwojem duchowym, nie? Że ludzie albo wierzą w duchy, albo nie wierzą w duchy. Tak jak też tłumaczą, że tam to jest też kwestia tych czakr wyższych, nie? Że to wpływa na to, bo normalnie jakby ciała pogrzebane, nie? W takich miejscach, czy to dorosłych, czy dzieci, no to jest materia organiczna. Co w ogóle też powtarzam ten klimat sam, co kręciłem wcześniej, to parę dni temu, w piątek 13 za dnia, że to tam biologiczna materia i tak dalej, nie? No i dusze i tam ten startowy pas, nie? Cmentarz ogólnie jako tak metafora, czy analogia do tego, nie? Alegoria. No i ten. No i kości jakieś, nie? I kości w ogóle same w sobie, przecież szkielet to jest mega perfekcja, nie? To nie jest przecież za ciężkie, nie jest za lekkie, ale wszystko jak jest po prostu, jak jest No stworzone po prostu, nie? Zresztą, czy tylko kości. To jest wszędzie cały organizm, zmysły, narządy. Więc nie powinno się raczej tak podchodzić do takiego z taką refleksją, że życie jest jakieś tam mało warte, czy pomimo tam, bo to wiadomo, to wynika przede wszystkim z jakichś tam doświadczeń, nie? Które są różne, jakby kalejdoskop jest tych zdarzeń, ale to też nie można przecież nie można też z drugiej popadać w takie tematy po prostu depresyjne, bo bywa różne. Pełnia. Tu jest wiadomo, tak bardziej to wszystko tak wygląda mrocznie, bo normalnie ja tu dostrzegam też tak jakby stalowo-niebieskie jeszcze to niebo jest, nie? Nie jest tak jakoś tak maksymalnie ciemno, jak na filmiku z tym. No, że po prostu jak ludzie się wkręcają w jakieś tematy typu tam jakieś demoniczne i tak dalej, nie? No, to jest jakby też dualizm, nie? Tak jak są tematy anielskie i każdy tam za pomocą jakichś wstawiennic, czy tam modłów, czy rytuałów coś chce uzyskać dla siebie, nie? Czy tam dla innych, ale to w sumie też jakby na jedno wynika, nie? Że każdy ktoś tam jakiegoś tam spokoju ducha szuka, nie? W życiu. I to jest normalne, nie? Tak, że każdy po prostu tam dojrzewa z czasem, nie? Do różnych tych spraw. Dziwią mnie tylko tacy ludzie, co po prostu jakby mają ten styl, że po prostu życie to już jakby się kończy, nie? W momencie złożenia tam szczątek na cmentarzu. Jakby patrzenie przez fizyczną stronę to prowadzi do jakiegoś, to prowadzi nie wiem, do jakiejś obsesji może w życiu, jakiegoś pędu maksymalnego, żeby jakoś wykorzystać, nie? Każdą chwilę jakoś tak na maksa i jakiś tam niepokój, chociaż ludzie przecież też z drugiej strony, którzy w jakieś religie wierzą, to też mają ten niepokój, czy postępują dobrze. Także też dualność, nie? I wszystko jest względne. Przecież jakby też z tym będę jakieś powtarzał te wiadomości, bo to w sumie nie są jakieś maksymalne odcinki czasowe, nie? Że coś się mega, mega jakoś tam zmienia. No to z muzyką właśnie mam teraz przestój, postój i w ogóle nie mam tego jeszcze motywu takiego i też rutyny, nie? Że po prostu siadam, nagrywam, czy jakiś tam szkic stworzę na gitarze, riffy, nie? I do tekstu, chociaż z reguły to się staram tekst mieć najpierw jakiś, nie? Chociaż czasem melodia też może zainspirować, ale jakby łatwiej jest mi pisać już pisać muzykę pod napisany tekst. Jest to ten inny rodzaj klimatu. No i tak, jazdy, jazdy.